Gdybym budował teraz garderobę od zera, to postawiłbym na te ponadczasowe klasyki, które zawsze są modne. Oglądaj do końca, bo pokażę Ci, jak z 25 elementów stworzyć aż 25 zestawów. Outerweary. Mamy beżowy płaszcz Mackintosh, brązową zamszową kurtkę skórzaną bomber, ciemnoszary overshirt, zieloną krótką Harringtonkę oraz granatową kamizelkę z ociepleniem. Podstawa każdej stylowej szafy, czyli koszule. Biała i błękitna, ale także taka bardziej casualowa w kratę. Z dzianin mamy granatowy sweter warkoczowy, szarą bluzę sweatshirt, kremowy szalowy kardigan oraz czarny golf. Nie ma męskiego stylu bez jeansów, więc modele ciemny i jasny muszą tutaj się znaleźć. Beżowe chinosy i eleganckie spodnie z flaneli uzupełnią Twoje stylowe możliwości. Buty to czarne penny loafers, brązowe zamszowe chukka boots i białe skórzane sneakersy. Mamy też podstawową granatową marynarkę, biały t-shirt, niebieskie polo z krótkim rękawem i na koniec akcesoria, bo przecież nie można o nich zapominać. Granatową czapkę oraz dwa paski ze skóry, brązowy, jak i czarny. Teraz na zdjęciach pokażę Ci, jak możesz stworzyć z nich uniwersalną garderobę na każdą okazję. Formalne, wymagające elegancji, półformalne, czyli takie do pracy albo na luźne wyjścia ze znajomymi, albo takie po prostu fajne i wygodne. To, co widzisz, to męska kapsułowa garderoba, którą opracowaliśmy specjalnie dla Ciebie. Dzięki niej możesz budować nieskończenie wiele zestawów w tani i bardzo wygodny sposób. Jeśli chcesz od razu mieć świetny efekt, to aktualnie mamy dla Ciebie super promocję, gdzie nasze kompendium męskiego stylu składające się z 5 e-booków oraz dostępu do zamkniętej społeczności to tylko 299 zł. Skorzystaj już dziś i wyglądaj tak, jak na to zasługujesz.